Cześć, to jest kolejny odcinek z gry Darkest Dungeon. Jeśli się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Okej, nie przedłużając, wyruszmy. Ja już przygotowałem tutaj naszą drużynę, tylko ich po prostu ustawiłem w odpowiedniej kolejności, bazując na nich, ich najlepszej pozycji. W tym odcinku pójdziemy na dziedziniec. Jest to dość, z tego co pamiętam, bardzo niebezpieczna misja, ponieważ nasi towarzysze mogą się zarazić wampiryzmem chyba, czy czymś taką chorobą. No ale cóż, no, zobaczmy. Umoczona w smole pochodnia. Specjalne łuczywo, którego dwukrotnie owinięta lnem głownię nasączono w skrajnym wymarze. Nie wiem, co to daje, ale niech będzie. Weźmy pochodnie. Nie wiem, czy te trzy pochodnie nam wystarczą, no ale niech tak będzie. W sumie to weźmy więcej zapasów, albo nie. Na pewno po drodze zdobędziemy. Okej, dobra. Zaczynajmy.
The courtyard and gardens surrounding the manor were once a point of pride for the diligent custodians I employed. Great banquets and lavish social affairs were hosted here under the stars. Despite the expectation of propriety normally ascribed to those in our position, we mocked the stoic melancholy of the moss-covered fountains and cherubic statues, our salacious trysts half hidden in the hedgerows, our morality slipping ever deeper into the mud.
No właśnie.
Soaked and sinking, these stone terraces and sprawling gardens were the site of long-forgotten revelry and well-remembered regret.
Ja tutaj nie za bardzo chodziłem po tych ruinach.
Bo to właśnie krwawienie chyba dawało większy oraz nowych przeciwników. Aha, tutaj pamiętam, tego nie podnosimy. Albo chociaż zobaczmy, co tutaj jest. Niech ten otworzy. Stare, osobliwe, osobliwych, no nic, kości, osobliwość. No, oj, krwawienie. Ile nam to daje? Na 3 rundy, no to... No. Są zaskoczeni, o tyle dobrze. Aha, ona... Rzućmy na tego. Oczywiście obszarowym.
Confidence surges as the enemy crumbles.
O, krytyk. Bardzo dobrze. No i okej, odbyło się bez w ogóle żadnych obrażeń.
As the fiend falls, faint hope blossoms.
Więc bardzo dobrze. No i oni zaczynają. No tak, no obszarowy. Jak najwięcej przeciwników, żeby złapać. Leczenie, ale krwawienie mu daje. Redukcja stresu na siebie, stres plus 10. Aha, cierpienie, usuń oznaczenie. Nie, to weźmy... Ten ma mniej życia. Krwawienie daje. Obszarowe ogłuszenie. A, ten jest odporny, ale tego przynajmniej ogłuszyliśmy.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
Za 6. Ok, teraz oni. No i tutaj właśnie to karmazynowa klątwa. Na jednego z twoich bohaterów wpadła karmazynowa klątwa. Różni się ona znacznie od innych chorób. Nie zwalczą jej wizyty w lazarecie i można trzymać ją w ryzach jedynie za pomocą krwi. Być może istnieją i inne sposoby jej zdjęcia. No właśnie.
Continue the onslaught.
Okej, zwykłym.
Destroy them all.
Zniszczmy to. On jest ogłuszony, ok. Za 6. No i on zaczyna. Nie fajnie. No, ten jaki opity się zmienił.
Press this advantage. Give them no quarter.
Jest krew, bardzo dobrze, przyda nam się do tego karmazynowej klątwy. Nie wiem, co dodaje. Gniazdo to jest może tym? Tak, tym musimy to zniszczyć. No właśnie, pamiętam, że ta klątwa była na tyle zła, że ona zarażała innych towarzyszy w naszej... Krwawe kwiaty. Ziemia przesiąknięta jest na wpół skrzepłą krwią, to chyba źródło sił tych wykwietów. No właśnie, klątwa kolejna. Problem jest w tym, że nie za bardzo tutaj właśnie chodziłem i nie wiem, czym to otwierać. No i o tej klątwie mówiłem. Problem w tym, że ona zaraża przeciwników, znaczy naszych towarzyszy. Co to jest? Przepełnione kokony. Za półprzejrzystymi ścianami wiją się i wierzgają przedziwne stworzenia. Nie wiem, może pochodnią? Tak, plus 30, ok. To przynajmniej tyle. Komary. No, zaskoczeni zostaliśmy. Oni zaczynają. Obszarowym. Unik. Nie, on na razie nam nic nie jest.
Their formation is broken.
On nie jest nam potrzebny.
Maintain the offensive.
Ok, pokonani, bez większych problemów. Ich przywróćmy. Po drodze, o. Na szczęście mamy łopatę i ostatnią, więc mam nadzieję, że po drodze nie będzie. Mam nadzieję, że to jest ostatni pokój.
Nie, jednak nie. Jednak dalej. Walka nas czeka jakaś. Okej, no to... Pochodnia nam daje... Aha, +1 do cel na jedną rundę. Ogłuszenie albo ogłuszenie dajmy chociaż na tego ostatniego. Krytyk za 9. Dobrze. Ale ten dostał... A nie, ten dostał krwawienie, okej. Okej, jeden nie żyje. Dajmy mu obszarowy. Jeszcze się on nie zaczyna, to weźmy za 10, okej.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Na razie bez większych problemów. Tego nie dotyka, albo chociaż osobliwe kości pokryte kurzem ścięgna zaśmiecają posadzkę. Nie wiem. Woda święcona? Nie. To nie, na razie tego nie dotykam. Nie mam pojęcia, czym to otworzyć i kto mógłby to otwierać. Co to było za... Aha, tak, pochodnią to się niszczyło. 17 stresu, okej. Okej, mamy 3 odnogi. To pójdźmy tutaj, bo jest najbliżej. Nie będzie trzeba się daleko cofać. Użyjmy pochodni. No, i go przesunęło. Oznaczony cel. Mhm. Unik, ale strasznie 70. Weźmy tego, zaatakujmy pierwszego. Ogłuszenie spróbujmy na nich rzucić. Dobrze, bardzo dobrze. Unik. Usuń oznaczenie na siebie. Nie. Na siebie plus 10 na stresu. Na siebie nie. Nie, nie, nie. Unik niech zrobi. Zniszczmy ich obszarowym. On niech wróci na miejsce.
Oni mają... To jest do odporności na ogłuszenie. Weźmy, rzućmy na nich zarazę. Odporność, aha, no dobra. Aha, on był drugi, dobra. Obszarowym, żeby zniszczyć to truchło za nimi.
Ringing ears, blurred vision.
Krytyk. I zaraza.
The end approaches.
Nie fajnie. Rzućmy na... Nie, a, oni byli odporni na zarazę. A, chociaż. 9 ma życia. Dobra, obszarowym. Wszystkich trzech, okej. Ten zginął.
Great is the weapon that cuts on its own.
No i kolejna ma tą karmazynową klątwę. Dobra, ale przynajmniej się przesunął do przodu. Taki plus. No jeszcze kochany diament.
As victories mount, so too will resistance.
No nie fajnie, nie fajnie. Prowadzi nas to dalej. Obiekt. Tu musimy się cofnąć, więc musimy zniszczyć 3 obiekty. On ma... Aha, dobra, to nie, to weźmy... Usuńmy mu chorobę. Niech zje trochę. A, nie, tutaj nic nie ma. Okej, walka nas po drodze czeka. Użyjmy pochodni. Unik, bardzo dobrze. Rzućmy na niego. Obszarowym. Krytyk za 9, ok. To mu trochę stresu zredukowało i tutaj temu zwykły za 10.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
A jeden z twoich zarażonych bohaterów odczuwa pragnienie, które ugasić może wyłącznie krew. Bohater musi spożyć ją wkrótce, w przeciwnym razie zacznie słabnąć. Ten potrzebuje wypić krwi. Spożycie krwi wywiera na bohaterów przerażające efekty, pragną przemocy. Aha, to jeszcze. To tak źle i tak źle.
Szemrzący zdrój rozlewa szkarłat, czerpiąc z jakiegoś przeklętego źródła. No i tutaj pewnie by się przydała nam ta woda święcona. Niestety głupio ją wykorzystałem. Dobra, ale widzę, że tutaj jest puste. Mamy jeszcze jeden obiekt do zniszczenia, więc pójdźmy tutaj. Tu jest coś. Tu jest jakaś bitwa. Ale myślę, żeby nie ryzykować większych po prostu... Bitwę sobie odpuścimy. Zrobimy tylko zadanie. Te kwiatki tu też się zostawmy. Obiekt... Oho. Tajemnicza postać. Nie w pełni ludzka, lecz nie posiadająca też pełni cech owada. Klęczy na posadzce. Nie wiem, pewnie chciałaby krew, ale my jej nie damy krwi. Okej, jednak będzie trzeba się tam cofnąć, bo widzę, że tutaj nie ma obiektu. Pewnie tutaj gdzieś był po drodze.
A hideous mutation, unnatural and abhorrent.
Obszarowe. Minus 10 do celu. Dobra, zaatakujmy go. Nie, nic mu to nie dało. Obrażeń plus 20 do obrażeń. Unik? A, szuwary unik zrobiły. <laughs> Za 3 ile on ma? On ma 100. No, my nie możemy. Unik. Czym to zniszczyć? Czy to się w ogóle da zniszczyć? Zaraza na 4. Mhm. Krytyk za 8.
Teetering on the brink, facing the abyss.
Dobra, na razie bijmy go. Mogę użyć jakichś przedmiotów? Nie mogę, bo to nie moja runda też. Za 5. Plus krwawienie za 3.
Dobra, niech uleczy go. A nie, co to było? Za 1. Odporność, odporność. No. Nałożymy na nim bandaża. Za 10, ok. Za 5. Ok. Masochizm.
Those who covet injury find it in no short supply.
A ten dostał masochizm. Nie fajnie. Niech on się przesunie. Jak to chyba było. Leczenie niech go uleczy, niech go wyciągnie z wrót śmierci. Osłabienie. Okej. Obrażenia na dwie rundy. Unik. Nie fajnie. Obrażenia plus 20 i ochrona na 3 rundy.
As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves.
Nie fajnie. Ten znowu ma wrota śmierci.
A devastating blow.
Krytyk za 10. Krwawienie mu walnął, ok. Niech mu walnie krytyk za 1.
A singular strike.
O, 6 na 5 to bardzo dobrze. Ten może jeszcze mu krwawienie dorzucić. 8, więc ok. Przez 4 rundy. I się leczy. No nie fajnie. Unik. 16 i 15, ok, oni też mają wrota śmierci.
And now the true test. Hold fast or expire.
I on ma znowu wrota śmierci.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Dobra, ale nakładajmy na niego krwawienie. On jest odporny na zarazę, ale... Dobra, uleczmy tego.
Ich jeszcze 8, odporność na krwawienie. Nie, niech go atakuje. Dobra, dwie rundy ma. Okej, ale już panie jeszcze nie ginie, okej, ale w następnej powinien umrzeć, za 8 dostanie, tak, bardzo dobrze.
The slow death, unforeseen, unforgiving.
Nie wiem, czy te szuwary w ogóle da się niszczyć.
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Okej, niech zjedzą, żeby chociaż ich tylko zabrać. Karmazynowy dwór plus 4 szybkości, jeśli pochodnia poniżej 60, plus 25% obrażeń, jeśli pochodnia poniżej 60, minus 25 do szybkości wywołania krwawienia i minus 10% maksymalnego PZ. Tego nie chcemy. Dalej to prowadzi. Dobra, no nie mamy wyboru. Idźmy. Jeszcze jedną rzecz musimy zniszczyć. O, wola bohatera.
One can sometimes find clarity in madness, but only rarely.
W niebo wzięty. Nie mogę sprawdzić, tak? Nie mogę. Ale tu nic, karmazynowa klątwa. Nie, tego nie wiem, czy da się jakoś to sprawdzić. Okej, nie mamy też pożywienia.
Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose.
No właśnie. Paranoja, o matko, wszyscy kurde jakąś chorobę dostają, tylko ten krzyżowiec się jeszcze jakoś trzyma. No właśnie, teraz nie mieliśmy łopaty i tak jak wcześniej mówiłem w poprzednich odcinkach.
Perched at the very precipice of oblivion.
No ona chyba ginie, bo już nie mamy jakiej tego... No jeszcze krwawienie dostała, no to fajnie. Nie mamy jak tego zniszczyć, ale nie, na szczęście.
The ravening whine of multitudinous wings abates.
Okej, wykonaliśmy zadanie.
Let us hope that is the end of things.
Wróćmy do osady.
In those younger years, my home was a hive of unbridled hedonism. A roiling apiary where instinct and impulse were indulged with wild abandon. A bewitching predator slipped in amidst the swarm of tittering sycophants. Though outwardly urbane, I could sense in her a mocking thirst. Driven half mad by cloying vulgarity, I plotted to rid myself of this lurking threat in a grand display of sadistic sport. But as the moment of murder drew nigh, the gibbous moon revealed her inhuman desires in all their stultifying hideousness.
No tak. Okej, prawie 10 tysięcy złota. Przyda się, bo mieliśmy problem. I tylko jedną pamiątkę. Tutaj 12 herbów. Zaproszenie od barona. Zaproszenie na wieczór pełen gier i rozrywki wszelkich podpisano baron. Okej. I tutaj dostaliśmy jakiś przedmiot. Tak, do ulepszenia. Okej, oni mają tutaj po dwa. Szybko ręki, plus 4 szybkości w pierwszej rundzie, okej. Odkrywca ruin, do obrażeń od stresu, minus 20% do obrażeń od stresu w ruinach, okej. Miłośnik procentów, w mieście tylko pije. Uzdolniony hazardzista, większe szanse wygrania w sztulerni, no to okej, dobra. Tak, bo chyba...
These swarming fiends carry a pernicious plague. A sickness so virulent, so insidious. It is more a curse than a mere disease.
Tak, w szulerni możemy chyba wygrać pieniądze, jak mamy mało. No my na razie tego robić nie będziemy. Udało się przywrócić osadę do poziomu możliwej do przyjęcia degeneracji. Jednakowoż dyspersja tej zarazy w okoliczne regiony zdaje się być zgoła nieunikniona. We wszystkich regionach możemy wyglądać ataków zarazy. No nie fajnie. Mhm. Tydzień siódmy. Oberża. Bohater Cyrtrius oddał się hazardowi i odzyskał 55 punktów stresu. Okej, w miarę są... Mhm. Tutaj 45, 77, 55. Wydarzenie miejskie, postępne zakażenie, okej, ale to i tak... Dobra, ściągnijmy im to. To im się nie przyda na razie. Ja jestem Maverick. A to była gra Darkest Dungeon. Cześć.